Dzień dobry. Witam wszystkich w pierwszym odcinku pierwszego sezonu 1 z 3. Jak zwykle wszyscy goście zjawili się w komplecie. Zaczynamy.
Sebastian Dzieminski, pochodzę z Dziemianowic. Moje zainteresowania to dziewice, szybkie samochody, głównie golfy trójki oraz kręcenie liczników.
Nikodem Długi, przyjechałem z Niżyc, interesuję się alkoholem, laserami oraz kobietami ciężkich obyczajów.
Bartek, King, Bruce Lee, karate mistrz. Moje zainteresowania to sporty ekstremalne, na przykład gra w szachy lub warcaby. Zawsze jestem zwycięzcą, także na pewno wygram. Jak nie uda mi się intelektualnie, to po prostu użyję siły do tego.
Pierwszy etap, trzy pytania. Kto pierwszy, ten lepszy.
Pierwsze pytanie. Który z wymienionych kontynentów jest największy? Australia, Ameryka Północna, Afryka, Ameryka Południowa.
Ja byłem pierwszy. Afryka.
Zgadza się.
Jest kur... Mówiłem, że jestem z geografii słaby, kłamałem. Ha.
Drugie pytanie. Przeciwko komu Chińczycy zbudowali mur chiński?
Nie będę pukał za.
Ja chcę powiedzieć, ale kurde.
Przeciwko Mongołom.
No.
Chciałem powiedzieć Japończykom, ale...
No ale to aż takie...
Zamknij ryj, mówiłem!
Cicho! Nie podniecaj się, tylko odpowiedziami, kurwa. Potem się pośmiejemy.
Japonia jest na wyspie, kurwa, z drugiej strony.
Dobra, zamknij ryj, kurwa. Ja nawet nie znam sąsiadów Polski, kurwa.
Trzecie pytanie. Czym są Tygrys i Eufrat?
Rzekami.
Chciałem powiedzieć kotami.
Zgadza się.
A jak chciałem powiedzieć zwierzętami.
Pan Nikodem zgadł trzecie pytanie, więc ma teraz wybór wybrania uczestnika do odpowiedzi.
Proszę na siebie.
Pytanie. Jaka biżuteria przewodzi prąd? Gumowa, drewniana, materiałowa, metalowa.
Metalowa.
Nie musisz już.
Zgadza się.
Lecisz. Na siebie czy na...
Kogo pan wybiera?
Na siebie, bo to...
Kolejne pytanie. Kim był Thorgal Argilson?
Wikingiem.
Komiksowym herosem.
Okej, to nie wiem.
Wracamy do reguły, kto pierwszy, ten lepszy. Z jakiej dynastii wywodził się pierwszy król Polski?
Z dynastii Sasów.
Sasów?
Mhm.
Piastów.
Kurwa, wiedziałem, żeby tak powiedzieć!
A ja się zastanawiałem nad sosami i tym właśnie, piastami.
Pizdę jebaną! Ja tylko Piastów znałem dynastię, ale nie wiedziałem, że to była pierwsza.
Ja nie, ja właśnie, ja mówię sasy albo piasty, kurwa i mówię.
Sasy albo Piasty.
Kolejne pytanie. Jakie miasto jest najgęściej zaludnione w Polsce? Pan Nikodem?
Warszawa.
Legionowo.
Nawet nie znam.
Ja też nie.
Dwa życia ci zostało.
Dwa życia zaraz Nikodem od...
Kolejne pytanie. Do jakiego państwa należy Ibiza?
Hiszpania.
Zgadza się. Pan Bartek teraz może wybierać uczestnika, który będzie odpowiadał.
Żeby Nikodem za szybko nie odpadł, postawię na Sebastiana teraz.
Panie Sebastianie, z jakiego kraju pochodzi główny bohater filmu Braveheart?
Jezu, nawet nie wiem, kto to jest.
Nie strzelaj.
Irlandia.
Irlandia. Zgadza się.
No nie ma kurwa, tak
Tak, o to chodzi, tak, tak!
To ma być dla panów, kurwa!
To ma być for fun, kurwa!
kurwa nie, ja muszę zwyciężyć, tu nie ma forfanu.
No przestań, kurwa! To jest for fun!
Ja jestem urodzonym zwycięzcą, ja to powiedziałem.
Jesteś urodzonym, kurwa, przegrywem, haniowicą.
Weź, kurwa, jakbyś wygrał, to by było wszystko dobrze, kurwa.
Powiedziałem na początku. Ale chujnia, ale oszukują.
Tak, zgadłem, jest okej. Wybieram pana numer 3.
<laughs> Ale skurwysyn. Ja tu będę zgłaszał pozew, jak ja przegram.
Przecież nie wygrałem cię.
Pytanie dla pana z numerem 3. Stolicą jakiego kraju jest Bratysława? Białorusi, Słowenii, Słowacji, Czech.
Słowacja.
Dobrze!
Jebany zgadł. Pan numer 2 to...
No dobra, wybieram Nikodema, bo podpowiedział Sebastianowi.
Pan numer 2.
Ogólnie obydwóch mnie wkurzyli, ale biorę pana numer 2. Niko.
Panie Nikodemie, kto znajduje się na banknocie 20-złotowym?
Zygmunt III Waza?
Źle. Bolesław I Chrobry.
Ale mu podpowiedział! Przecież oni grają dwóch na mnie i przegrają zaraz.
Ja zgadłem. Jakiś Zygmunt był chyba na jakiejś banknocie.
Dobra, ale nie ma już podpowiedzi.
Był, kurwa, ale ja chcę, kurwa.
No dobra! Ty, ale zapierdzielajcie już.
Weź to, kurwa, jakoś wytnij, bo ja mam ostatnie życie, kurwa.
Dobrze! Biorę Sebastiana teraz.
Pan numer 1, kurwa, się nazywam.
Pan numer 1.
Nie jesteśmy na ty, koleżko.
No.
Sebol.
Panie Sebastianie, Daniel to rodzaj ssaka z rodziny łosiowatych, dzikowatych, bykowatych, jeleniowatych.
Jeleniowaty.
Zgadza się.
Poproszę na pana numer 2.
Panie Nikodemie, kto napisał Quo Vadis?
Nikt się siebie.
Ja wiem. Ja mogę teraz powiedzieć.
Sienkiewicz.
Zgadza się.
Poproszę pana z numerem 3.
Jakie miasto jest stolicą Brazylii?
No ale mów w podpowiedzi.
No nie ma.
To jest tak proste, Brazylia!
Barcelona, kurwo!
Brazylia.
Brazylia, ale to jest miasto, to jest państwo.
Brazylia! Brazylia!
Brazylia to jest stolica Brazylii.
Brazylia, no.
Co?
Powiedziałem przecież.
Serio?
No powiedziałem Brazylia przecież.
Poważnie?
Nie, nie powiedziałeś.
No przecież powiedziałem Brazylia! Odpal to jeszcze raz!
Czas się skończył.
Powiedziałem Brazylia przecież!
Po czasie to już 5 sekund minęło.
O.
Ale szybciej powiedziałem zanim...
Panie Tadeuszu, czy zamknął się pan Bartek w czasie?
Proszę, replay i zobacz.
Proszę nam podpowiedzieć.
No ale mów w podpowiedzi.
No nie ma.
To jest tak proste, Brazylia!
Barcelona, kurwo!
Brazylia.
Za chwilę ci odejmę kolejne życie, kurwa,
Poproszę na siebie.
Jo, weź mu
tak.
No weź, wypierdol go w ogóle, kurwa.
odejmij za karę, kurwa. Weź, pan Tadeusz odejmuje, bo mnie wkurwia.
Ja i się obraził.
Kurwa mać, jak on zajebie zaraz.
Jeden z dwóch. No i chuj, jeden z jednego.
Jebanku zasrany.
Poproszę na siebie.
Na fotel.
Albo weź go tam przed kamerę.
Znowu będę, że go kurwa gnoję.
Poproszę na siebie.
Dobrze, panie Sebastianie.
Na kogo?
Pytanie dla pana. Który polski park narodowy jest najmniejszy? Białowieski Park Narodowy, Karkonoski Park Narodowy, Wielkopolski Park Narodowy, Ojcowski Park Narodowy.
Ojcowski.
Zgadza się.
Kurwa, ja mam talent do zgadywania. Poproszę na siebie.
Kolejne pytanie. Kto napisał autobiografię Józefa Piłsudskiego?
Co? I tyle? Józef Piłsudski.
Zgadza się.
Ha, kurwa, banalne.
No nie mieliśmy podpowiadać, jak...
Poproszę na pana numer.
Autobiografia, kurwa.
No ja wiem, ale on nie wiedział tego, on jest debilem, on by nie wiedział.
Nie, zgadłbym to, bo już kminiłem autobiografia.
Tak, już 4 sekundy były. I byłem zamulony.
Dobra.
Ale dojebana łyda. Panie Tadeuszu, może jakieś dodatkowe punkty.
Zwracam ci życie.
Poproszę na siebie.
Panie Sebastianie, na terytorium którego z tych państw znajdują się Alpy? Chorwacja, Słowacja, Liechtenstein, Czechy.
Czekaj.
Liechtenstein.
Ale jakie było pytanie w ogóle? Alpy? Aha, dobra.
Tak leżą.
No dobra, zjebałem, okej.
Dobrze, kto pierwszy, ten lepszy. Kto namalował obraz Szał Uniesień? Podkowiński, Chełmoński, Matejko, Malczewski.
Chciałem powiedzieć Leonardo da Vinci.
Odejmij mu odpowiedź.
Zgaduję.
Matejko.
Już czas minął, to Komiński, więc nie zdążył pan nawet odpowiedzieć.
Okej, całe szczęście.
<laughs> Ale go uratował. Tu są jakieś spiski, tu jest ta...
Okej, one more time.
Ile Tadzikowi zapłaciliście, żeby był z wami?
Tadziu.
<laughs> Tadziu, ile?
Dobra, zamknij ryj, no lecimy.
Tadziu, ja ci dam więcej po odcinku, Tadziu.
Pytanie dla wszystkich. W jakim języku mówią mieszkańcy Nowej Zelandii? Pan Sebastian?
Nie wiem, szwedzku.
Po angielsku.
Kurwa, lecimy dalej.
Kolejne pytanie. Co było przysmakiem Kubusia Puchatka?
Ja pierwszy.
Pierwszy pan Nikodem.
Miodek.
Zgadza się. Pan z numerem 3. Ile mamy głównych zmysłów? 1, 5, 4, 6.
4.
5.
Debil.
Panie Nikodemie, kogo pan kolejnego wyznacza?
Poproszę pana z numerem 3.
Panie Bartku, co z tego nie jest nazwą palca dłoni? Pięściowy, kciuk, mały, serdeczny.
Ty pierwszy. Pierwszy. Powiedz A!
Dobrze, pięściowy nie jest.
Kurwa. Ja mi nie zaliczył. Na siebie.
Kolejne pytanie, panie Bartku. Z ilu osób składa się kwartet?
Ja, co?
Trzech, kwartet. 3, 4, 2, 8.
Co to kurwa jest?
4?
Zgadza się.
Na siebie.
Kolejne pytanie.
Słucham.
5% z 50 to?
2,5.
Zgadza się.
Matematyka.
Kogo pan wyznacza?
Siebie.
Kolejne pytanie.
Ty pilerowa.
Do czego wykorzystywano pierwsze koła?
Do wozu.
Zgadza się.
Poproszę pana numer 1.
Dziękuję.
Panie numer 1.
Ale poleciałem.
Którym pierwiastkiem jest Fe?
Żelazo.
Zgadza się.
Dziękuję. Poproszę na siebie.
O, ale poleciał teraz na...
Chuj ci w dupie, pani Karczewska z chemii. Pozdrawiam bardzo, bardzo mnie katowała.
Panie Sebastianie, ile to jest 3 razy 3 razy 3?
27.
Zgadza się.
Dziękuję. Na siebie.
Kolejne pytanie. Które z tych państw znajduje się na Półwyspie Iberyjskim?
Nie wiem.
Australia, Portugalia, Wielka Brytania, Polska.
Portugalia. Chciałem tak powiedzieć.
Zgadza się. Za podpowiedź od pana Nikodema, pan Nikodem traci swoje drugie życie. Kto teraz? Kogo wyznaczy?
Ja numer 2.
Panie Nikodemie, jak nazywa się rodzinna miejscowość pana Tadeusza? Lwów, Soplicowo, Słupsk, Zaścianek.
Soplicowo.
No. Tak.
Zgadza się.
Proszę pana z numerem 3.
Pan z numerem 3. Które ze zwierząt nie ma kolan? Foka, szapla, flaming, pingwin.
Odpowiedź numer A, foka.
Zgadza się.
Poproszę na siebie.
Ile ksiąg w Piśmie Świętym stricte dołączyło kobiety? 6, 1, 0, 5.
Że kobiet? Co? Zero.
1. Kolejne pytanie dla wszystkich. Ile trwa dekada? Pan Sebastian?
10 lat.
Zgadza się.
Poproszę na siebie.
Co to jest mol?
Mol? Owoc.
Jednostka liczności materii.
Aha. Kurwa, no mol też jest taki owoc, nie?
No też jest, no.
Jakby nie było, nie?
Też jest, no.
W sumie mogłem powiedzieć pytanie, więc nie odejmę ci życia. Kolejne pytanie dla wszystkich. Jak powinno wyglądać prawidłowe stopniowanie przymiotnika cold w języku angielskim? Cold.
Cold, colder, the most colded.
Zgadza się.
Okej.
Czyli żegnamy pana Nikodema niestety.
Tak? To zgasimy mu światło, możesz tak dasz radę zrobić, że on tu będzie siedział, ale będzie zgaszone
Tak.
Ale ja bym dał Nikodemowi swoje życie.
światło?
Pan Bartek oddał życie panu Nikodemowi, czyli pan Bartek i pan Nikodem ma po jednym życiu, pan Seba ma 3. Więc dyktuję. Gildia to określenie średniowiecznych stowarzyszeń kupieckich i rzemieślniczych, podatek religijny w judaizmie i chrześcijaństwie.
Kurwa!
Pan Nikodem?
Odpowiedź A.
Zgadza się. Ma pan teraz prawo wyznaczyć uczestnika.
Poproszę pana z numerem 1.
Panie Sebastianie, pytanie dla pana.
A, no.
Ile żyje kleszcz? 1 rok, 3 lata, 5 lat, 12 lat.
Jeden rok. Taka była odpowiedź?
12 lat.
O kurwa jebany. Naprawdę?
Kolejne pytanie. Co znaczy skrót PRL?
Kurwa było.
Chyba równo było, no.
Wstępuję Nikodemowi.
Polska Rzeczpospolita Ludowa.
Za to, że zgadza się, panie Nikodemie.
To teraz zyskuję życie zamiast 10 punktów?
Nie.
<laughs> Poproszę pana z numerem 1.
Panie Sebastianie, jednoczesne naciśnięcie przycisków Ctrl i P wywoła...
Nie mam pojęcia.
Drukowanie.
Aha. A, tak, control print, no ja, dobra.
Panie Nikodemie, kogo pan wybiera?
Poproszę pana z numerem 1.
Panie Sebastianie, jaki jest wzór chemiczny wody?
H2O.
Zgadza się.
Poproszę pana numer 3.
O kurwa, ale beka!
No nie, no kurwa, ty chuju, co ty pierdalasz teraz?
Poproszę pana numer 3.
Ale ty jesteś skurwysynem, kurwa, najgorszym.
Panie Bartku, gdzie znajduje się ścięgno Achillesa?
W łydce. Znaczy pod piętą, pięta.
Pierwsza odpowiedź była w łydce.
Nie no, pięta!
I nie zaliczam tego panu.
Pięta! No pięta, kurwa, pięta! Mówię, pod łydką pięta, kurwa!
I co, kurwa? Karma wraca, suko!
Stracił pan ostatnie życie. Przechodzimy do finału. W finale witamy pana Nikodema i pana Sebastiana.
Witam serdecznie.
Cześć.
Czyli tak jak na początku, zaczynamy od
Muszę go wydoić.
trzech początkowych pytań. Kto pierwszy, ten lepszy. Zaczynamy. Runda pierwsza. Opór to inaczej. Moc, rezystancja, indukcja, pojemność.
Rezystancja.
Zgadza się. Kolejne pytanie, kto pierwszy, ten lepszy. Jak nazywa się pierwszy człowiek, który postawił stopę na Księżycu?
Neil Armstrong.
Zgadza się.
Dziękuję.
Kolejne pytanie. Czym jest lordoza?
Przekrzywieniem kręgosłupa.
Tak jest.
Krzywizną kręgosłupa. Kto będzie odpowiadał?
Poproszę na siebie.
Kto był ostatnim astronautą na Księżycu? Neil Armstrong, Buzz Aldrin, Gene Cernan, Michael Collins.
Odpowiedź C.
Zgadza się.
Nie, zgadłem.
Ten czwarty chyba był koszykarzem, tak?
<laughs> Chuj wie.
Albo kierowcą.
Dla mnie to mógł być hokeistą, kurwa, nawet.
Dobra.
Kogo pan wybiera?
Poproszę pana numer 1.
Panie Sebastianie, dokończ przysłowie. Za mundurem?
Panny sznurem.
Tak, proste, kurwa,
Zgadza się.
No.
no tak.
Poproszę na siebie.
Kolejne pytanie. W jakiej rasie psa dodawany jest w potocznej nazwie przymiotnik niemiecki?
Owczarek.
Bardzo dobrze.
Poproszę na siebie. Co?
A mógł być dog.
Kolejne pytanie dla pana Sebastiana. Co oznaczają gwiazdki na fladze Stanów Zjednoczonych?
Ilość stanów.
Zgadza się.
Kurwa, jak jestem mądry, nawet nie wiedziałem. Dobra, poproszę na siebie. Lecimy, lecimy, lecimy.
Niemożliwe.
Dobrze. Co mają wspólnego pieśń Legionów Polskich we Włoszech, Mazurek Dąbrowskiego i hymn Polski? Wyłącznie autora, są tym samym utworem, wyłącznie miasto powstania.
To odpowiedź A. Nie wiem, zgadywałem.
Są tym samym utworem, czyli nie zgadł pan.
A.
Jak ma na imię żona Lecha Wałęsy?
Let's go, następny.
Pan Nikodem.
Bogumiła.
Danuta.
A, to chuj.
Kolejne pytanie. Gdzie występuje kosodrzewina? W górach, w morzu, w jeziorach.
W górach.
Zgadza się. Panie Nikodemie, kogo pan wybiera?
Proszę na siebie.
Kolejne pytanie. Co w wolnych chwilach robił Janko Muzykant?
Proszę jeszcze raz, bo pan Bartosz się wypowiadał w międzyczasie.
Jak muzykant są coś tam.
Co w wolnych chwilach robił Janko Muzykant?
Grał na instrumencie.
Jakim?
Pianinie.
Na skrzypcach.
Na flecie.
Kurwa jebana.
A, nie, wygrany. Wygram coś pierwszy raz w życiu.
Nie, ja to czytałem kiedyś tam, kurwa, nie?
Że No i chujowo przeczytałeś, kurwa.
To było chyba jedy...
Ja znam wiele dziewczyn, które grały na flecie.
Czekaj.
Chyba na twoim.
Na twoim?
A nie, zgadza się, na skrzypce.
O, dzięki!
No bo on mu podpowiedział!
Dzięki!
Panie Tadeuszu!
To jest kurwa! Kurwa, jaki chuj! Grał na flecie! A nie, sorry! Na skrzypcach!
Jedyna kurwa książka, którą przeczytałem i...
No ogólnie ja bym też powiedział, że na skrzypcach, ale...
Jedyna książka, którą przeczytałem, on mi mówi na flecie, kurwa!
No dobra, ale i tak za podpowiedź stracisz życie, więc pytanie.
No co kurwa, no nie ma chuja!
Nie kłóć się statkiem!
Kto podpowiadał?
Panie Tadeuszu, jest pan chujem!
Panie Nikodemie,
Mówisz.
Tak, no śmiało.
czy jest pan dobrze obeznany z pochwą?
No to się przekonamy.
Nie, no nie wiem, jestem prawiczkiem.
Pochwa jego dupie.
Dobra, to przewinę pytanie. Kto namalował autoportret Vincenta van Gogha z odciętym uchem? Michał Anioł, Jan Matejko, Vincent Van Gogh.
Widzę Van Gogh.
Zgadza się.
Panie Tadeuszu, proszę o pytanie do pana z numerem 1.
Kolejne pytanie. Panie Sebastianie, jak nazywają się najsłynniejsze antynagrody filmowe wymyślone przez krytyka filmowego Johna J.B. Wilsona?
Nie mam pojęcia.
Mogę ja?
Możesz powiedzieć, ale nie dostanie pan punktów.
Złote maliny?
Zgadza się.
Jak to wiedziałeś?
Co? Skąd ty takie rzeczy wiesz?
Ej, czyli pytanie do wszystkich.
Tak.
A, to się mogę zgłaszać?
Nie, kurwa.
Ty zamknij pizdę.
Jesteś nikim, rozumiesz?
Zamknij pizdę!
Ej,
Jesteś nikim, kurwa.
Bym cię dojechał! Dobrze, Kurwa, tak daleko ode mnie siedzisz, bo cię dojechał, kurwa, skurwysynie.
Jesteście nikim.
Ty jesteś nikim, cię dojadę, kurwa.
No ja pierdolę, jaki zwierz.
Wyrucham cię dzisiaj, kurwa, jak szmatę najgorszą.
Ale się oddam jak szmata na niego.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Pół! Pół!
Dasz mi gryza? No, ładuj do ryja. Ja pierdolę, kurwa.
Witamy w odcinku Koło Fortuny.
Gorzka ta skórka.
O kurwa.
Pięknie z niego.
Dobrze. Panie Nikodemie, 5% ze 100 to?
To było już.
5.
Debil.
Zgadza się.
Aha, tak. Z 50, a myślałem, że było.
Poproszę tego pana z numerem 1.
Słucham.
Doktryna uznająca przyjemność i rozkosz za najwyższe dobro i cel życia, główny motyw ludzkiego postępowania to harem, hedonizm.
Harem.
Hedonizm.
Kurwa jebana. Wiedziałem, żeby to powiedzieć. Ja mi to daje, że to jestem nawilżony odpowiednio teraz.
Stół wytrzyj, a nie swoje ręce. Kurwa, ty myślisz, że ja się twoją ręką przejmuję?
Niestety pan Sebastian stracił swoje ostatnie życie, więc pan Nikodem teraz...
Co? Nie! Powtórka, kurwa!
Widzisz?
Sędzia chuj! Sędzia chuj!
Mówiłem ci, on powinien przegrać, a kurwa on wygrał, on przegrał już na początku.
Ale jak to odpadłem? Powtórka! Cofamy to! Cofamy to! On odpadł, kurwa, przecież... Nie, cofamy, gdzie on ma 1 HP, kurwa, w tej chwili. Tak, ja zgadzam się jednak z Bartkiem, że ja jestem z Bartkiem w finale.
Pan Nikodem został z jednym życiem. Tak więc pytanie dla pana Nikodema.
1 HP.
Jeżeli czterech kolegów podzieliło się 52 monetami, każdy dostał tyle samo, to ile monet ma każdy z chłopców? 14, 13, 15 czy 12?
12.
Niestety 13.
Okej.
To było pana ostatnie życie.
Prosimy pana Tadeusza o pomoc.
Wygrałem! Wygrałem!
Prosimy.
Wygrałem!
Kurwa, nie ma jeszcze wygranego! Stop!
Nikodem wygrał!
Prosimy, nie ma chuja!
Jak wam się spodoba, robimy jeszcze raz ten sam odcinek, bo ja się z tym nie pogodzę, to co tu teraz wynikło.
Panie Tadeuszu, możemy prosić o podsumowanie punktów?
Punktacji?
Pan Bartek 60 punktów.
Debil.
Debil, kurwa, debilem to jesteś ty i kurwa wszyscy tutaj.
Uspokój się.
Pan z numerem 2 100 punktów.
No nie, kurwa.
I Zwycięzca naszego programu Sebastian!
Jebany debil. Jest! Największy debil wygrał z wami!
Ile?
Tylko 15.
No co ty pierdolisz? Ile?
150!
Kurwa!
Nie!
To teraz...
Największy tłok wygra!
Panie Tadeuszu, czy mogę w zamian za wygraną wybrać im karę?
Debilem, domu.
Tak, i to jeszcze jak? Nawet powinieneś.
Nie! Tam jest
Obydwaj panowie muszą ubrać się w sukienki, przeze mnie oczywiście wybrane.
Trafić Nikodem jego celność.
Dobra. Ała, kurwa, który to chuj rzucił tym? Panowie wychodzą w krótkich spódniczkach mini, mini. Jak najkrótsze, tak żeby im jeszcze dupki było widać. Chuje wychodzą w szpilkach, w krótkich spódniczkach na miasto i muszą poderwać co najmniej dwie osoby płci męskiej.
Dowiesz się na odcinku, kto.
Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i żegna was Gold, Gold Gang.